Co to jest obrzęk okolicy twarzy? Obrzęk oznacza gromadzenie się płynu w tkankach twarzy. Może to być obrzęk lub obrzęk zapalny, ograniczone zaczerwienienie, ze zwiększeniem spoistości, nadmiernym ociepleniem i bolesnością przy dotyku, z gorączką. Objawy zależne od etiologii i lokalizacji. Czym jest spowodowany obrzęk w obrębie twarzy? Obrzęk może być wynikiem TAP. 1. Chorób ogólnoustrojowych, bez cech zapalnych i świądu, zespół nerczycowy, ostre kłębuszkowe zapalenie nerek, obrzęk naczynioruchowy, niedoczynność tarczycy, urazu, najczęściej mechanicznego, zwykle z zaczerwienieniem, zasinieniem lub obecnością krwiaka, może mu towarzyszyć rana skóry, zobacz, urazy głowy, alergii, objaw charakterystyczny, świąd, zapalenia, uszkodzenie komórek i tkanek oraz zwiększona przepuszczalność ścian naczyń w wyniku działania czynnika infekcyjnego. Reakcji zapalnej towarzyszą zaczerwienienie, obrzęk, wzrost temperatury i ból. Najczęstsze bakteryjne czynniki etiologiczne to beta-hemolityczne streptokoki grupy A, paciorkowiec ropotwórczy, Streptococcus pyogenes, rzadziej grupy B, wywołujące zmiany zapalne okolicy twarzy u noworodków, gronkowiec złocisty, Staphylococcus aureus, także szczepy oporne na metycylinę CAMRSA, MRSA, dwoinka zapalenia płuc, Streptococcus pneumoniae, zapalenie tkanki łącznej twarzy i okolicy oczodołowej, pałeczki hemofilne, Haemophilus influenzae, zapalny obrzęk powiek u dzieci, paciorkowiec zieleniący, Streptococcus viridans, bakterie beztlenowe, Prevotella, Fusobacterium, Peptostreptococcus, zakażenia zębopochodne, choroby przebiegające z zapalnym obrzękiem twarzy, leczenie, TAP. 2. Czyrak, głębokie zakażenie skóry i tkanki podskórnej rozwijające się jako powikłanie zapalenia mieszka włosowego, gruczołu potowego lub łojowego, okolicy wierzchołka lub przedsionka nosa i wargi górnej wymaga antybiotykoterapii domięśniowej lub dożylnej, ponieważ ze względu na połączenia anatomiczne naczyń może wywołać groźne dla życia powikłanie, zakrzepowe zapalenie zatoki jamistej, powikłania zapalenia błony śluzowej nosa i zatok przynosowych, zobacz, ostre i przewlekłe zapalenie błony śluzowej nosa i zatok przynosowych, stany zapalne tkanek oczodołu, powiek i układu łzowego, zapalenia ślinianek przyusznych, róża, erysipelas, paciorkowcowe zapalenie skóry i tkanki łącznej z zajęciem układu chłonnego, ropowica dna jamy ustnej, nazywana anginą Ludwiga, zapalenie tkanek miękkich okolicy podjęzykowej i podżuchwowej najczęściej w następstwie zmian okołozębowych, tabela 1.
Przyczyny obrzęków twarzy: obrzęk okolicy czołowej, zapalenie szpiku kości czołowej, guz Potta, z ropniem podokostnowym, rzadkie, obrzęk powiek, zapalenie spojówek, jęczmień, gradówka, ropień worka łzowego, powikłania oczodołowe, zapaleń zatok przynosowych, zapalny obrzęk powiek, z ropniem powieki, ropień podokostnowy oczodołu, zapalenie tkanek miękkich oczodołu, ropień oczodołu, powikłania wewnątrzczaszkowe, zapaleń zatok przynosowych, NP, zakrzepowe zapalenie zatoki jamistej, bardzo rzadkie, ostre kłębuszkowe zapalenie nerek, niedoczynność tarczycy, obrzęk policzka, zębopochodny naciek / ropień policzka, róża, zapalenie szpiku kości szczęki, bardzo rzadkie, jako powikłanie zapalenia zatoki szczękowej, obrzęk okolicy ślinianki przyusznej, nagminne zapalenie ślinianek, nawracające zapalenie ślinianki przyusznej, bakteryjne ostre zapalenie przyusznicy, choroba kociego pazura, zapalenie węzłów chłonnych ślinianki przyusznej wywołane prątkami atypowymi, obrzęk przedsionka nosa i wargi górnej czy rak przedsionka nosa i wargi górnej, obrzęk okolicy podżuchwowej, zapalenie tkanki łącznej noworodków, obrzęk okolicy podbródkowej, angina Ludwiga. Jakich badań wymaga obrzęk okolicy twarzy? Diagnostyka zależy od objawów oraz wyniku badania przedmiotowego. Może obejmować badania laboratoryjne, morfologia z rozmazem, OP, CRP, badania serologiczne, wskaźniki funkcji nerek, hormony tarczycy, mikrobiologiczne, posiew treści ropnej, krwi, płynu mózgowo-rdzeniowego, badania w kierunku obecności prątków, radiologiczne, USG ślinianek, tomografia komputerowa, rezonans magnetyczny zatok przynosowych i OUN, zdjęcia rentgen zębów, pantomogram. Tabela 2. Leczenie chorób przebiegających z obrzękiem twarzy. Grupa chorób stosowane leczenie powikłane zapalenia tkanki łącznej z umiejscowieniem na twarzy, wywołane przez Streptococcus gr. A, Staphylococcus aureus, Haemophilus influenzae, Streptococcus gr. B. Leki I rzutu, cefalosporyny 2 generacji dożylnie, leki 2 rzutu, amoksycylina / klawulanian doustnie w skojarzeniu z kloksacyliną, zakażenia Staphylococcus aureus MRSA trimetoprim z sulfametoksazolem, doksycyklina, powyżej 12, RZ. Klindamycyna zakażenia Staphylococcus aureus MRSA antybiotyk z grupy glikopeptydów, linezolid, daptomycyna ropnia i ropowice, drenaż chirurgiczny. Leczenie choroby podstawowej. Co należy robić w przypadku pojawienia się obrzęku okolicy twarzy? Udać się do lekarza.
Obrzęk w pytaniach i odpowiedziach. Objawy alergii po wypiciu mleka, jak ocenić, czy dziecko w trakcie zabawy nie doznało urazu? Dolegliwości bólowe związane z wyrzynaniem się zębów stałych. Nurofen, działania niepożądane, reakcje po użądleniu przez pszczołę, rumianek w diecie dziecka, powiększenie ślinianki przyusznej, postępowanie w urazach głowy u dzieci.